Wiele klientów, który, którzy do mnie trafiają, chcą zazwyczaj kopiować rozwiązania, które widzą u konkurencji. Ja się wcale temu nie dziwię, bo oni znają rynek, wiedzą, że ta firma, nie wiem, wymiata w ich branży, oni chcą być tacy jak ta firma, wchodzą do nich na stronę internetową, patrzą, co tam jest, no i chcą mieć coś podobnego u siebie, no bo to działa. A chcę Ci powiedzieć, że w większości przypadków jest zupełnie na odwrót. To, co Ty widzisz u konkurencji na stronie internetowej, wcale albo bardzo często nie jest e, najczęstszą przyczyną, dlaczego ta firma dobrze działa. I ja widzę nawet, jak ktoś kopiuje ode mnie, są y, może i w tej grupie i na tym, na tym YouTubie ludzie, którzy kopiują moje nagłówki, bo już to nieraz zauważyłem i zawsze jak widzę coś, co zostało skopiowane, to e, śmieję się pod tym kątem, że moja strona internetowa w ogóle nie służy do przyciągania klientów. Ja przyciągam klientów poza stroną internetową. Ja nie kupuję żadnych reklam, nie kupuję żadnych linków, niczego nie robię, tylko tworzę content i to mój content sprzedaje i jak osoba wchodzi do mnie na stronę internetową, to ona już jest w połowie, że tak powiem, sprzedana i to, co ja tam napiszę, ma tylko przedłużyć to, ten, to uczucie, to, ten, ten wizerunek, który ktoś zobaczył w moim kontencie poza stroną internetową. I zobacz sobie, jeżeli ty teraz kopiujesz na przykład moją stronę, czy stronę konkurencji, to najprawdopodobniej to jest po prostu zły pomysł. I to widzę też wśród moich klientów, gdzie trafiają do mnie osoby i każą mi dokładnie, nie wiem, zróbmy ten nagłówek, zmieńmy jeden, jeden wyraz, bo to działa. Ja sobie taką konkurencję próbuję prześledzić, patrzę, co robią na social mediach, patrzę sobie, jak stoją w Google i w większości przypadków wiem, że ich strona po prostu jest martwa. Wiem, że ona nie działa. Po tym, co widzę na stronie, wiem, że to nie działa, bo to już spróbowałem, no ale mój klient bardzo mocno chce to kopiować. Dlatego jeżeli robisz dla innych firm strony internetowe i masz taki problem, to staraj się im wytłumaczyć, że to wcale i bardzo często nie jest główną przyczyną, jak wygląda strona konkurencji i że zawsze trzeba po prostu pomyśleć logicznie, badać rynek, pogadać nawet z potencjalnymi klientami, jakie oni mieli problemy, jak u ciebie kupowali. Po prostu trzeba zrobić własny research. Nigdy nie kopiuj tego, co widzisz u konkurencji, bo nigdy nie wiesz, jak ta konkurencja pozyskuje klientów. Trzymaj się, cześć.